Dzień dobry, słuchajcie, to będzie taki krótki news, ale po prostu czuję, że muszę się nim podzielić. Zatytułowałem ten materiał X-Men wstają z kolan, ale równie dobrze mógłbym go zatytułować Marvel is making X-Men great again, bo dzieją się naprawdę bardzo fajne rzeczy u komiksowych mutantów. I tak jak przez ostatnie pół roku narzekałem mocno na to, co się stało, co się wydarzyło w ogóle w ramach tego mini-uniwersum mutantów w uniwersum całym Marvela, tak teraz dzieją się same fajne rzeczy. Przynajmniej dla mnie, z mojej perspektywy wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Więc takie krótkie słówko wprowadzenia. Po Secret Wars okazało się, że mutanci znowu są na krawędzi wyginięcia. No im to się dzieje co jakiś czas, więc w tym przypadku okazało się, że chmura Terrigenu, jeśli czytaliście Nieskończoność, wyszła całość? Chyba wyszła całość, mam nadzieję, bo jak nie, to trochę głupio. To wiecie, co tam się wydarzyło i w jaki sposób chmura Terrigenu została wypuszczona i aktualnie dwa takie wielkie obłoki latały sobie po ziemi i dzięki temu pojawiali się nowi Inhumans. Jednocześnie okazało się, że ta chmura, czy te dwie chmury w zasadzie, są śmiertelnie groźne dla mutantów. Wpływają w jakiś sposób na gen X i część mutantów choruje, część mutantów zostaje wysterylizowana, a część mutantów po prostu umiera z miejsca. Po Secret Wars, po tym takim próbie restartu, która w połowie została odwrócona i po prostu dostaliśmy to samo uniwersum, co zawsze z paroma zmianami. Minęło 8 miesięcy między końcem Secret Wars a startem nowych serii Marvela z zeszłego roku, zdaje się. I w trakcie tych 8 miesięcy wydarzyło się coś, co sprawiło, że komiksy z All New All Different Marvel wyglądały tak, jak wyglądały. To znaczy mutanci mieli swoją szkołę, ale ona była ukryta w takim innym wymiarze nazywającym się Limbo. Natomiast Magneto razem ze swoimi... Magneto nie jest takim villainem w komiksach, gdybyście nie wiedzieli. Nie jest takim złoczyńcą otwartym, on po prostu ma swoje cele i tak dalej. Więc on zebrał swoją ekipę i razem starali się jakoś przeciwdziałać temu Terrigenowi. W każdym razie no, mutanci nie są w najlepszym położeniu. Muszą się ukrywać, muszą uciekać przed tym Terrigenem. No oczywiście Inhumans są zadowoleni, no bo ich święty Terrigen lata sobie po ziemi i tworzy nowych Inhumans. To swoją drogą oni mieli swoje problemy z tym związane, ale już w to nie wnikajmy. Dla nas jako czytelników, no może będę mówił ze swojej perspektywy, bo na pewno są osoby, którym się te komiksy podobało, ale z mojej perspektywy to wszystko było naprawdę mało ciekawe, no bo ta grupa X-Men, ta taka sztandarowa ekipa występująca w komiksie Extraordinary X-Men, była po prostu zamknięta w tym limbo i siedzieli w tej szkole i przez długi czas ta seria się za bardzo nie rozwijała. Na szczęście stał za nią bardzo dobry scenarzysta Jeff Lemire i coś tam starał się na tym ugrać. Solowe serie All New Wolverine czy Old Man Logan były bardzo dobre, ale te grupowe poza Extraordinary X-Men były nieczytalne zwyczajnie. Do tego postacie bardzo lubiane i bardzo moim zdaniem ciekawe, takie jak Cyclops, jak Emma Frost, gdzieś zniknęły i nie było po nich ani śladu. No i dopiero teraz, niedawno dostaliśmy odpowiedź, co też się wydarzyło. Dostaliśmy coś, co się nazwało Death of X. No i ten wspomniany komiks pokazał nam, co się wydarzyło i moim zdaniem jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. W Comics Weekly mówiliśmy o tym dużo więcej w ostatnim odcinku, spoilerowaliśmy całość, także jeśli jesteście ciekawi, a nie chce wam się czytać, to możecie zobaczyć, ale zachęcam gorąco, żeby przeczytać ten komiks, bo jest naprawdę moim zdaniem świetnie napisany. No i wreszcie, wreszcie mogłem czytać o Cyclopsie, wreszcie mogłem czytać o Emmie Frost, która ma ogromną rolę w tym komiksie, a Emma Frost jest fantastyczną postacią. Dobrze pisana, jest naprawdę, no, pierwszoplanową rolę powinna grać zawsze i wszędzie i tu tak się dzieje. Natomiast najlepsze jest to, co się dzieje teraz, bo Marvel planuje coś takiego, co nazwał Resurrection. I to jest taka inicjatywa, która, jak myślę i taką mam nadzieję, ma nam trochę odrodzić właśnie tych mutantów, bo mutanci od jakiegoś czasu byli trochę spychani na drugi plan. To jest oczywiście powiązane z tym, co się działo w światku filmowo-serialowym, z tym, że Marvel nie ma dalej praw do mutantów, ale udało się nawiązać im współpracę z Fox telewizyjną i wspólnie produkują na przykład seriale o mutantach, Legion niedługo będzie na ekranach. Te stosunki się ociepliły i Marvel najwyraźniej stwierdził, że dalej jest sens inwestować w mutantów, dalej jest sens tworzyć nowe postacie, dalej jest rozwijać te historie. Natomiast Inhumans trochę spadli tutaj z piedestału. Okazało się, że te serie komiksowe z Inhumans nie sprzedają się tak dobrze, że pomysł przerobienia ich na drugich mutantów to też nie jest dobre wyjście. Poza tym sam film przestał być w planach Marvela, w planach będzie tylko serial. No tylko serial, ale wiecie, zawsze czym innym jest serial emitowany w telewizji, a czym innym jest wysokobudżetowy film dla podbicia zainteresowania komiksami jednak. W związku z tym efektem tego wszystkiego jest to, że będziemy mieli nowe serie z X-Men, będziemy mieli powrót do takiego klasycznego wizerunku X-Men, na to wygląda. Co prawda serie, które zapowiedziano, no, przyjmuję z mieszanymi uczuciami. Fajnie, że wrócono do tytułów X-Men Blue i X-Men Gold. To są takie historyczne nazwy tych dwóch ekip. W zasadzie składy są nawet dosyć podobne, choć w przypadku X-Men Blue mamy tych mutantów przeniesionych w czasie z All New X-Men, a nie oryginalnych, no bo ci oryginalni gdzieś tam wyginęli po drodze w większości. Poza tym będziemy mieli jeszcze parę serii solowych, Jean Grey, Iceman, Weapon X, nie wiadomo, czym to za bardzo będzie, oraz serię, która mnie osobiście cieszy najbardziej, bo jestem dużym fanem komiksów z młodymi mutantami, czyli Generation X. Wreszcie wraca mój ulubiony w sumie mutant, czyli Quentin Quire, jest tutaj, widać go na okładce, więc może zastąpię tutaj Cyclopsa wizerunkiem Quentina, który wykonała Weronika, link do jej DeviantArta macie w opisie. Jaram się bardzo, bardzo lubię tę postać i fajnie, że ona wraca. Plus razem z nim wraca grono innych postaci, innych mutantów i to w większości Generation X ma być serią o takiej specjalnej klasie mutantów. Jeśli ktoś czytał X-Men Morrisona, to wie, o co chodzi. Chociaż tutaj w tym przypadku nie mowa o jakichś największych wyrzutkach, ale o właśnie młodych mutantach, którzy nie do końca nadają się na X-Men z różnych powodów. Bo na przykład Quentin Quire jest niesamowicie potężnym mutantem, ale jego charakterek trochę uniemożliwia mu uczestniczenie w misjach i stanie się prawdziwym X-Men.
Ich przewodniczącą i w ogóle liderką, powiedzmy, mentorką jest Jubilee, którą może pamiętacie z kreskówki. Ona <laughs> zawsze była bezużyteczna. W międzyczasie dorobiła się dziecka i została wampirem, straciła swoje moce, więc to też jest dosyć ciekawe. Poza tym mamy tutaj takich właśnie bardzo nieoczywiste wybory, takich mutantów jak Eyeboy, który ma oczy wszędzie, albo Nature Girl, która wiemy, że istnieje i <laughs> pojawiła się raz w jednej serii i tyle o niej wiemy. Dlatego mnie bardzo, bardzo bawi to, że będę mógł wreszcie czytać o tych młodych mutantach, którzy nie pasują nigdzie, którzy są trochę outsiderami. No, zapowiada się to absolutnie fantastycznie. Mało tego, szykuje się, już się zaczął na dobrą sprawę event związany z mutantami, a konkretnie z mutantami z Inhumans, czyli Inhumans vs. X-Men. Tak, dojdzie do otwartego konfliktu. No bo tak jak wspominałem na samym początku, interesy Inhumans są trochę sprzeczne z interesami mutantów. Tego właśnie dotyczyło Death of X. Właśnie tego, że Cyclops chciał się pozbyć tego Terrigenu, natomiast Inhumans oczywiście nie pozwolili mu na to, bo to jest dla nich świętość. No i kontynuacją tego Death of X, dziejącą się już te parę miesięcy potem, kiedy już miały miejsce Extraordinary X-Men, All New X-Men i Uncanny X-Men, będzie właśnie Inhumans vs. X-Men. W tym tygodniu pojawił się zeszyt zerowy, który jest takim wstępem do całej tej historii i moim zdaniem jest bardzo, bardzo dobry. Zarówno to, jak i Inhumans vs. X-Men pisze para scenarzystów, którzy do tej pory właśnie zajmowali się X-Men i Inhumans, czyli Jeff Lemire i Charles Soule. Obaj to są świetni scenarzyści, którzy mają fantastyczne rzeczy na koncie, zarówno grupowe, jak i solowe, i ufam im w 100% i ten zerowy zeszyt to potwierdza. W zasadzie jest to komiks Emmie Frost solo, co mnie tak po prostu cieszy. Fantastycznie się to czyta. Słuchajcie, jeśli stęskniliście się za mutantami, albo chcecie wskoczyć w ogóle w konflikt Inhumans vs. X-Men, bo uważacie, że to może być coś ciekawego, to myślę, że śmiało możecie się za to zabrać i akurat będziecie na bieżąco z całym, powiedzmy, tym eventem. W każdym razie to jest duży event, który obejmie wszystkie serie z Inhumans, wszystkie serie z mutantami, no i będzie się działo. Z tego co widzimy, liderami po stronie mutantów będą Emma Frost i Magneto, z kolei po stronie Inhumans, no to oczywiście Meduza, Black Bolt, ale kogo obchodzą Inhumans, wiadomo. I nagrywam ten materiał głównie dlatego, że w tym tygodniu nie ma Comics Weekly, bo będziemy w Poznaniu, albo byliśmy w Poznaniu, nie wiem, kiedy to opublikuję, więc no musiałem się tym podzielić szybko. Natomiast w Comics Weekly jeszcze o tym pogadamy z Oskarem i Adamem, więc możecie oczekiwać więcej komentarza w tej sprawie. No i czekamy na kolejne ogłoszenia, czekamy na kolejne serie. Nigdzie nie widzę Magik. Gdzie jest Magik w tych seriach? Wytłumaczcie się. No i czekam w takim razie na więcej. I jaram się jako fan X-Men. Wreszcie, wreszcie coś się dzieje w tym temacie. Wreszcie, kur. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.